Kochani, robimy szybką akcję. Pytamy tarota, jak do celu. To będzie takie czytanie z podziałem na grupy. Grupa pierwsza, grupa druga, grupa trzecia. Wybierajcie sobie, kochani, jak do celu. Zaczynamy grupa pierwsza. Jeszcze tylko jakiś długopis bym sobie skołowała, żeby sobie zapisać czas. Słuchajcie, jak macie jakieś pomysły na to czytanie, na takie jakieś konkretne pytanie do tarota, chcielibyście właśnie z takim podziałem na grupy, to ja bardzo chętnie, bo tak sobie siedziałam, kminiłam właśnie, co tutaj wymyślić. No i w pierwszej kolejności przyszło mi to czytanie, które teraz robię, ten pomysł. Natomiast jak zaczęłam się tak, słuchajcie, wahać tak wewnętrznie, no to usłyszałam, weź kobieto idź ich zapytaj. <laughs> Dokładnie, na zasadzie takiej, czego oni potrzebują, więc jeśli czegoś potrzebujecie, wglądu jakiegoś konkretnego, jakichś impulsów, to ja bardzo chętnie, jak najbardziej jestem na to otwarta i umówmy się może, że jakiekolwiek propozycje, jeżeli będziecie mieli czytań tego typu, to tutaj, pod tym filmikiem, dobra? Tak, żeby to było w jednym miejscu. Ja tu będę zaglądać sobie regularnie, bo nie wszystkie komentarze, które wpadają, mi się wyświetlają, słuchajcie, w powiadomieniach, a tych filmów już trochę tutaj jest na kanale, więc nie jestem w stanie jakby pod innymi filmami tego czasami wychwycić, no nie? Bo to powiadomienie albo przyjdzie, albo nie przyjdzie. Więc umówmy się na ten punkt tutaj w tym miejscu, w którym jesteśmy pod tym filmem. Jeśli macie jakiś pomysł, to ja bardzo chętnie będziemy to realizować po prostu wspólnie, tak? No bo to też jest, słuchajcie, dla Was, jakby nie było, to jest przestrzeń dla Was też stworzona. Jak najbardziej zachęcam. Dobra, jesteśmy w grupie pierwszej. Zapisuję sobie czas i lecimy. Jak do celu grupa pierwsza.
Słuchajcie, grupa pierwsza, to co już tutaj się odsłoniło dla Was. Mamy trzy karty. Myślę, że więcej nie potrzeba tak naprawdę. Nie mam żadnego planu kompletnie na to czytanie, jeśli chodzi o układ kart. Ale już widzę i myślę, że na tym się zatrzymamy, dlatego że to, co pierwsze tutaj wyskakuje, słuchajcie, i chcę gadać, no to to jest już na tyle. Jest tutaj kilka kwestii takich, które karty chcą, żebyście usłyszeli. I myślę, że na ten moment to jest wystarczające. Słuchajcie, to co u Was, jak do celu, Wy musicie odpocząć. Wy musicie odpocząć. Żeby się w tej czwórce mieczy nie doprowadzić do piątki mieczy. Piątka mieczy to już jest taka niefajna energia. Natomiast jakikolwiek spadek energii, karty mówią, traktujcie poważnie, nie? Pochylajcie się nad sobą, dosłownie jest taki przekaz, pochylajcie się nad sobą, nie twardo do siebie, nie twardo jak w tej karcie cesarza, tak jak on to potrafi, takie ma, słuchajcie, zapędy, nie twardo, ale z taką, słuchajcie, czułą, męską, ojcowską energią wręcz bym powiedziała, tak? Delikatnie. W karcie siły jest to ujarzmienie, słuchajcie, takich energii, które w nas krążą, które nas gdzieś tam, słuchajcie, pchają tak impulsywnie, a z drugiej strony ścierają się z naszą wrażliwością. Bardzo silnie to tutaj płynie, żeby to, słuchajcie, sobie wyrównać. I jakby karty, które się tutaj ustawiły, mamy czwórkę mieczy, słuchajcie, i cesarza. W czwórce mieczy jest zdecydowany, słuchajcie, odpoczynek. Cesarz jest taką energią, która działa, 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 w ogóle nie słucha siebie, nie słyszy siebie, nie słyszy siebie, w tym wydaniu nie słyszy siebie, nie? Natomiast karta siły równoważy to i tutaj jest bardzo silny taki przekaz, słuchajcie, dla was: odpocznij, zwolnij, zatrzymaj się. Nawet ten cesarz tutaj, on aktualnie, słuchajcie, siedzi, potrafi. Potrafi. Tak? I to jest przekaz zarówno dla pań, jak i dla panów, bo panie też potrafią, słuchajcie, w tej swojej takiej męskiej energii się rozpędzić za bardzo, za bardzo w tym działaniu, a to nie o to chodzi. Z kart, słuchajcie, pozytywnej kreacji została dla Was wylosowana karta opieki. Karta opieki, która mówi: zadbaj najpierw o siebie, abyś mógł zadbać także o innych. Ty musisz mieć siłę, ty musisz mieć moc, żeby mieć z czego przelać, żeby móc sobą obdarować, słuchajcie, innych, tak? To jest bardzo ważne tutaj u Was, bardzo.
Nic więcej tu nie płynie mi z tych kart. Nie czuję nic więcej. Jakby wyczerpane zostały informacje. Dobra, grupa pierwsza. Króciutkie te przekazy, ale one będą, czuję, coś konkretne i treściwe. Lecimy dalej. Grupa druga. Grupa druga. Okej. Dobra, grupa druga, energia głowy, w której jesteś. Sama praca umysłu to za mało. To za mało. Choćbyś był, była, nie wiem jak inteligentna, naprawdę nie ma. Król mieczy i dziesiątka kielichów. Dziesiątka kielichów nie zaprasza do siebie króla mieczy, że tak powiem. <laughs> Król mieczy nie orbituje w przestrzeni, słuchajcie, spełnienia emocjonalnego. Nie orbituje. Jest tyłem odwrócony do tej energii. Z kartą pustelnika podążaj za tym swoim wewnętrznym światłem. Podążaj za tym swoim wewnętrznym światłem. Ono ci rozświetli każdą przestrzeń, do której chciałbyś, chciałabyś dojść. Co ty masz robić w tym kierunku? Masz znaleźć przestrzeń dla siebie, dosłownie. Pustelnik jest taką ewidentną kartą przestrzeni dla siebie, nie tylko siedzieć i się zastanawiać, jak tutaj ten cel osiągnąć, a jakby maluje się w tych kartach bardzo wyraźnie to, co ty byś chciał, chciała. Chciałbyś, masz ochotę na tą dziesiątkę kielichów, ale jesteś w energii głowy, jesteś troszkę przyblokowany. Czas tutaj stworzyć taką przestrzeń dla siebie, W której ty dosłownie poczujesz w ciele, że ci ta energia płynie i rozświetla ciebie, a jeśli rozświetla ciebie, to z automatu rozświetla każdy twój kolejny dzień. Masz kartę kreacji z kart pozytywnej kreacji. Kartę kreacji, która mówi o tym, że przestrzeń maluje dla ciebie najpiękniejsze obrazy przyszłości. Może to być, nie wiem, czy to do kogoś będzie, przesłanie na zasadzie weź może usiądź i złap pędzla, <laughs> dosłownie. Złap pędzla, namaluj coś. To są takie akcje, nie? Idź w twórczość, tutaj tak czuję. Idź w twórczość, obudź tego swojego ducha, dojdź do tego swojego wewnętrznego światła. Odłóż na chwilę umysł, puść to, opuść jakby tą strefę, zejdź niżej, zejdź do tej czakry serca swojej. Pozwól, niech tam zacznie po prostu płynąć, bo to tak trochę wygląda w tym Królu Mieczy, jakbyś wiedział, o co chodzi, wiedziała, o co chodzi, natomiast na ten moment jest takie wrażenie, słuchaj, jakbyś pojechała windą na 10. piętro i tam się winda zatrzymała. A masz zjechać w dół, do czakry serca. <laughs> Tak tu słyszę, nie? <laughs> Tak mam gadać, to tak gadam. Masz zejść w dół do czakry serca. Pomogą ci w tym jakieś zajęcia twórcze, jak najbardziej. Zajęcia twórcze. Jeżeli nie wiesz jakie, masz dosłownie usiąść, zamknąć oczy i dać sobie czas na znalezienie tych odpowiedzi, dosłownie. Zadać je sobie w swoim wnętrzu. Gdzie mam iść? Gdzie mam iść? Co mam zrobić? Niech mnie to poprowadzi. Puścić tą kontrolę. Oddychaj do tego. I posłuchaj, jakie przychodzą odpowiedzi. My naprawdę możemy ze sobą rozmawiać. Posłuchaj tego, bo to chce przyjść. Ta energia chce popłynąć. Jak sobie do tego dojdziesz, to wtedy ta dziesiątka kielichów to spełnienie emocjonalne o tych, słuchajcie, fajnych ludziach, fajnym domu, o takiej szczęśliwości, której obraz nosisz, bo to tak czuć tutaj, nosisz ten obraz w sobie, no chcesz tego, po prostu chcesz, chcesz. Ale tego nie ma. Nie ma przepływu w tobie, nie ma. To się nie, jakby ta energia się nie może uzewnętrznić u ciebie. Za mocno w głowie siedzisz. Stwórz coś. Stwórz coś, a najpierw siebie zapytaj, bo jakby ten pustelnik tutaj mówi ewidentnie, jak masz trudność w znalezieniu tego, czym to kreowanie, to tworzenie czegokolwiek mogłoby być, wejdź w kartę pustelnika, wejdź w jego energię. Pobądź chwilę sam, zamknij oczy, rozluźnij ciało, zapytaj siebie, czym to mogłoby być.
Bo my nie zawsze czujemy, czym to mogłoby być. Co nam sprawia radość, dopóki mogliśmy o tym zapomnieć, wiecie? Bo to są takie tematy, no my to nosimy w sobie cały czas, nie? Ale przyjdzie odpowiedź i wtedy idź, dotknij, spróbuj, zobacz, jak się z tym czujesz, zobacz, jakie to jest dla ciebie. Nie to, to następne, lecisz dalej, tak? Na tej zasadzie tutaj, nie? Więc w ten sposób do twojego celu, a cele masz, ale one tutaj ewidentnie są u ciebie w strefie marzeń. Obojętnie, niezależnie od tego, jaką masz sytuację, czy masz rodzinę, czy jej nie masz, coś nie spełnia twoich jakby oczekiwań takich wewnętrznych, na takim bardzo głębokim poziomie, nie? No. Dobra, dwójki, to dla Was. Lecimy do grupy trzeciej. Grupa trzecia. Grupa trzecia. Jak do celu. Nie mam kart decyzji, ale mam ochotę Ci powiedzieć, osoba, która wybrałaś grupę trzecią, podejmij tą decyzję. Przed Tobą nowa droga. Jeśli chcesz, jeśli masz w głowie, w sobie wewnętrznie mocno osadzony cel, który z Tobą chodzi każdego dnia i czujesz go bardzo mocno, karty mówią, wybierz nową drogę, zdecyduj się na nią i zrób to odważnie.
Karty jakby chciały powiedzieć, masz już dużo w sobie rzeczy uzdrowionych, przerobionych. I teraz, żebyś osiągnął, osiągnęła jakiś cel, obojętnie czy to relacyjnie, czy zawodowo, karty mówią, puść kontrolę i idź w nowe. Dosłownie taki jest przekaz. Idź w nowe. Jeśli to zrobisz, to będzie to minimum energii, które ty masz włożyć w osiągnięcie tego celu i z automatu masz energię trójki różdżek, która jest tutaj już w pełni świadoma i mówi: zrobiłem, zrobiłam wszystko, co mogłem. Teraz patrzę, obserwuję, co się będzie dalej działo. Ale wybór tej nowej drogi należy do ciebie. Decyzja, ona musi zapaść w tobie. Decyzja. Niezależnie od tego, jaką masz sytuację, nie? Jest dla ciebie wylosowana karta z kart pozytywnej kreacji, karta nowej drogi. Otworzą się dla ciebie nowe drzwi. Skorzystaj z tej szansy, zostawiając stare za sobą. Być może już te nowe drzwi widzisz. Może już one gdzieś orbitują wokół ciebie. Może już gdzieś spadła jakaś propozycja nowej pracy, nowego projektu. Może gdzieś kręci się koło ciebie jakaś nowa osoba z potencjałem na rozwój relacyjny, taki na głębszym poziomie, lub niekoniecznie, po prostu, tak po prostu, tak? Zdecydowanie pójście w nowe. Pójście w nowe. To nawet nie musi być, słuchajcie, na zasadzie takiej, że wy już widzicie jakiś, bo nie musicie, w karcie głupca tego nie ma wręcz. W karcie głupca jest tylko, decyzja jest tylko poczucie o tym, że chcę iść w nowe. To już jest taki moment, gdzie jest podjęta decyzja o tym, że to stare zostawiam. Tamtego już nie chcę. Idę dalej, chcę teraz spróbować w nowych przestrzeniach, w nowych rejonach. Z nowymi ludźmi nawet i nie? Dokładnie. Jesteś gotowy, jesteś gotowa. Jest taki przekaz tutaj bardzo silny. Jesteś gotowy, jesteś gotowa. Możesz iść w nowe, jesteś gotowy. Tyle, kochani. Dzięki, wszystkiego dobrego.